Zdjęcia to jest taka moja pasja, która powstała od momentu, kiedy pani doktor okulistka powiedziała mi, żebym oczopląs sobie można zmniejszyć w ten sposób, żeby podnieść, podnieść wizjer do oczu, wizjer aparatu fotograficznego i zrobić zdjęcie. Jesteśmy na górce rozrządowej, więc nie wiemy, gdzie się będzie coś rozrządzało. Trzeba do tego mieć dużo cierpliwości, ponieważ na niejeden pociąg trzeba czekać kilka godzin. Trzeba mieć dobrą laskę do fotografowania. To jest laska, jak ja to nazywam ją, laska pancerna, dlatego że na każdy nasyp może, można się na niej wspiąć. A oprócz tego bardzo fajnie będzie pokazywała mi drogę. Jak przejeżdża taka lokomotywa, to dusza w człowieku podskakuje. I to jest no, zrozumiałe być może dla tych, którzy, nie wiem, uwielbiają ryk motocykla gdzieś na żużlu. A ja uwielbiam, jak mi przejeżdża lokomotywa. I to jest właśnie muzyka górki rozrządowej. I to jest piękne. Czasami fotografowanie, ale słuchanie dźwięków niesamowite. Ta wystawa, na którą zechcieliście przyjść, jest podziękowaniem wszystkim, którzy uczyli mnie fotografiki oraz wszystkim tym, którzy ze mną jeździli. I tam jest moja mama gdzieś.
Tu jest, tu jest, tu jest blisko.
Ona zawsze mówiła, że dam radę.
I dał radę.
Zawsze mówiła, że potrafię.
I dał radę.
No i zawsze mówiła, że możesz. Gdzie jesteś, mama?
Nie, nie, tu, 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 Tu jest, tu.
Gdzie ty jesteś?